Siemaneczko, ziomeczki, jestem Mati z programu Poradniki PC. Będę Wam pokazywał poradniki dotyczące Windowsa 7. Będą różne fajne odcinki. Dobra. I będzie fajny specjal, fajny, fajny, fajny unboxing czegoś, ale to dopiero w święta lub kilka dni po świętach, albo dzień, dwa. Ale to zaczynamy do tego, co miałem przedstawić. Więc tak, wchodzimy w internet, wklejamy link, który będzie podany w opisie. To jest program, który zmienia nasz menu start. Znaczek menu start. To jest bardzo fajne do zmiany wyglądu Windows. I jeszcze zaraz Wam pokażę, jak zmienić ten tutaj pasek oraz okna wyświetlane. Więc tak, wklejamy ten link, będzie on w opisie. I teraz tak, tutaj jest pobierz Sunrise 7 dla Windows 7 i jest dla Vista. Tutaj jest napisane 64 bity, ja mam 32, wiem, słabo. Ale tak, przejdźmy do rzeczy. Rozmiar pliku jest bardzo mały. To jest bardzo dobra aplikacja, na Vista też jest. Więc dobra, pobieramy. Gdy już pobierzemy, instalujemy. Ja mam już pobrane, więc sorki, się nie przygotowałem, dobra. I teraz tak, wygląda tak. Teraz ustawienia. Duże ikony, jak widać tutaj. Duże to mamy takie normalne, a małe to mamy takie, jak widać. Tutaj trzeba wyłączyć UAC, przepraszam, dla konta z uprawnieniami administratora, bo my mamy administratora. I tak, tutaj nic nie robimy, chyba że chcecie. Tutaj nic też nie robimy, ale to wasza decyzja. Odblokować obsługę 128 GB dla 86. Dobra, zwiększę wydajność. Wyłączę, przepraszam. Dobra. Teraz tak, zabezpieczenia. Zabezpieczenia, można zablokować rejestry i tak dalej, i tak dalej. Tu nic nie robimy. Chyba że chcecie, no. Tutaj też nic nie... Nie, tutaj musi być włącz możliwość stosowania niecertyfikowanych styli wizualnych. Czyli takie. Włącz całkowitą przezroczystość, czyli że będzie widać przez jeden folder, wyświetlone okno na drugie. Tutaj to nie. O właśnie, tutaj. Pokaż wszystkie programy. Można tutaj robić co chcecie w ogóle, ale nas interesuje tutaj. Czyli tak. Wygląd przycisk menu start. Macie różne, przeróżne. Na przykład wybierzemy sobie takie. Ostatnie to mam 70.
60, może takie, żeby podświetlane było. O! Czyli tak, pierwszy start, czyli będzie takie szare. Później jak najedziemy na to, będzie czerwone i lekko czerwone, czyli wyłącza się, że tak powiem. Zastosuj, klikamy. Tak. Odświeży się nam. Jak widzicie, start. Naciskamy, najeżdżamy raczej. Jak widać czerwone, tak? I tutaj jak zjeżdżamy, to lekko czerwone i znowu takie szare. Dobra. Teraz zmienię sobie 30, 29 i zastosuję. OK. Teraz zajmiemy się... OK, zamykamy. Teraz zajmiemy się zmienianiem koloru okien. Czyli tak, panel sterowania. Zmień kompozycję. I teraz tak, kolor okna tu jest. Wchodzimy tak, panel sterowania, wygląd i personalizacja. I personalizacja. Tu mamy różne tapety, sceny i tak, ale to nas nie obchodzi. Tu jest tło pulpitu, to możecie sobie wybrać. Kolor okna. Tu macie przeróżne. Czyli tak, na przykład wybiorę sobie o ten i intensywność. Dosyć dużą wezmę. Przezroczystość OK. I teraz tak, zapisz zmiany. Jak widzicie, już to nam u góry się zmieniło. Na przykład teraz tak, wygaszacz ekranu to możemy też sobie ustawić jaki chcemy. Na przykład bąbelki, fotografie puste i tak dalej. Puste, przepraszam. Galeria fotografii, ale to trzeba wybrać. Musi być w programie, <clears throat> przepraszam, Picture, jakiś obraz. Taki ruchomy. A to później będzie. Tekst 3D, czyli taki Windows 7 będzie się pokazywał. Dobra, ale to nas nie interesuje, więc jak widać mamy tutaj już na fioletowo. Włączamy na przykład Frapsa, gry inne. Widać tutaj naokoło mamy też obramowanie fioletowe, więc myślę, że Wam ten poradnik się spodobał. Od czasu do czasu może będę nagrywał gry, może, ale zobaczymy, jak to będzie. Więc do następnego odcinka. Następny odcinek będzie z muzyczką, więc myślę, że Wam to się spodoba. Komentujcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka.